Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja w tym odcinku pokażę wam, gdzie możecie zakupić przedmioty, aby wykonać questa z tygodnia piętnastego kup przedmiot z postaci. Ja wylądowałem w chwili obecnej na kurzących kominach. Pod filmikiem wam postaram się jeszcze załączyć mapkę z poprzedniego filmu, gdzie były wszystkie egzotyczne bronie, a egzotyczne bronie, jak wiecie, po prostu kupujecie u N P C ów. Dobra, biorę kałaszka. Jednocześnie drugi quest mi się wykona od razu. Z wydaniem no może nie do końca, ale jeszcze mogę ją wynająć. Kolejne sztabki wydane. I lecimy dalej. Kolejna lokalizacja, tym razem jestem na Paskudnej Przystani. Uris. No i możemy wykupić kolejny pistolet. O, nawet więcej możemy pistoletów zakupić. Bo zakupiłem trzy pistolety, jak widzicie. Od razu quest zrobiony. Wyposaż broń, którą jeszcze ulepszenie broni możecie zrobić dodatkowo. I zabrać questa na kolejne sztabki. No i lecimy na kolejną miejscówkę. Kolejnego N P C macie jeszcze tutaj na Paskudnej Przystani. No kolego, gdzie jesteś? Czy on mi zginął w strefie? Nie, on jest na piętrze. No możecie u niego wykupić kolejną broń. Oraz zrobić pojedynek. No, sobie odpalę pojedynek. No i wystarczy uciekać, nie trzeba się pojedynkować z nim. Lecimy z kolejnym questem. Kolejnym questem jest quest legendarny, czyli pojedynkowanie się z N P C-ami. Pamiętajcie o tym, że nie musicie wcale wygrywać pojedynków, wystarczy po prostu, że pojedynek rozpoczniecie z N P C-em.
No wystarczy odpalić pojedynek, nie trzeba nawet pokonywać.
Oraz pamiętajcie o tym, aby wykonywać to zadanie w oddziale, ponieważ każda osoba z drużyny zalicza również wam tego questa poprzez asystę.
Stocz pojedynek. Nie, to jest takie uliczne, że wiesz, to jest tak, że chcesz się z kimś bić, nagle zaczynasz spieprzać i wiesz, zaczyna walka.
Startujesz i uciekasz. Tak.
Biłeś się, biłeś się.
Nie znam.
Co zabijando.
No, myślę, że to już starczy. Pojedynek wygrany.
Elo.
I elo, elo.
Pójdę do wody, skoczyłem, ale jestem zjechany.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!